Kiedy jedno się kończy, drugie się zaczyna. Ty spójrz do lustra i jaka twoja mina jest teraz. Spoko, patrz głęboko, myślisz, że ci świat ucieka, ale dokąd, uspokój się. Wcale nie umierasz, to tylko wyobraźnia, w głowie siekiera. Stoisz na nogach, przerażony ostro, poddychasz jeszcze i to nie jedną wiosną. Wiedz, że masz siłę obalić wszystko, a nie jak jakieś ścierwo. Podupaść nisko, pogódź się z tym, że rośnie twoja wartość, a skurwysynów zawsze w dupie swędzi zazdrość. Traktuj ich jak idealnego wroga, którego musisz zawsze dziennie likwidować. Bez litości, bez czułości, a likwiduj zawsze pod względem jakości.
Załóż maskę w głęboki naprzeciwka lecą dźwięki myśli moich nie zniszczycie, postawy nie obalicie.
Twarzy bez, dobrze czuję się jak jest, jak bezpański pies. Twarzy bez, dobrze czuję się jak jest, jak bezpański pies. Twarzy bez, dobrze czuję się jak jest, jak bezpański pies. Twarzy bez, dobrze czuję się jak jest, jak bezpański pies. Teraz czujesz się pewnie, wierzysz we wszystko. Ta twarz bez twarzy stała się bliższą. Serce masz twarde, mocniej uderza, a rozum chce sam sprawiedliwość wymierzać. Tak jak człowiek doskonały, wybrałeś sobie cel, na pewno nie mały. Obierasz horyzont, mówisz tędy. Wokół połamane kości i powybijane zęby. Idziesz, by walczyć i udowadniać swoje. Jesteś jak maszyna, robisz za dwoje. Wstajesz i upadasz, siejesz zniszczenie. Przygotowujesz grunt na następne pokolenie. Oni będą ci wdzięczni, będą waleczni jak bezpański pies. Będą niebezpieczni, urodzą się nowi i będą gotowi, gdy zrobią to samo, co wtedy ty.
Włożą maski w głęboki naprzeciwka lecą dźwięki myśli naszych nie zniszczycie, postawy nie obalicie.
Twarzy bez, dobrze czuję się jak jest, jak bezpański pies. Twarzy bez, dobrze czuję się jak jest, jak bezpański pies.
Twarzy bez, dobrze czuję się jak jest, jak bezpański pies. Twarzy bez, dobrze czuję się jak jest, jak bezpański pies.